Walka z oszustwami VAT staje się coraz skuteczniejsza i to nie tylko w Polsce, ale w skali całej Unii Europejskiej. Z najnowszych danych opublikowanych przez Dyrekcję Generalną do Spraw Podatków i Unii Celnej TAXUD wynika, że w 2021 roku fiskus w 27 krajach Unii Europejskiej oraz Norwegii odzyskał łącznie 8,1 miliarda euro pochodzących z wyłudzeń z podatku VAT. Odzyskane z przestępstw VAT-owskich środki wzrosły aż o 52% w porównaniu do danych z 2020 roku. Łącznie aż 775 podmiotów zostało wyrejestrowanych z rejestrów VAT, co również oznacza wzrost na poziomie 56% w porównaniu do 2020 roku. Unijni oraz norwescy urzędnicy zidentyfikowali 2161 oszustw podatkowych, w tym 1471 tzw. znikających podatników VAT, którzy przez bardzo krótki okres czasu biorą udział w normalnym obrocie gospodarczym, nie rozliczają za ten okres podatku VAT, a następnie bardzo szybko znikają w celu uniknięcia odpowiedzialności. Ponadto w ubiegłym roku udało się zidentyfikować 110 przypadków karuzeli podatkowych i 576 spółek, które uczestniczyły w wyłudzeniu podatku. Wszystko to jest możliwe dzięki cyfryzacji podatków oraz nowym narzędziom informatycznym pomagającym na bieżąco identyfikować nieprawidłowości. Do takich narzędzi należy tak zwana sieć analizy transakcji, z angielskiego Transaction Network Analysis. Sieć działa od 2019 roku i pomaga w wymianie wiedzy eksperckiej oraz danych o oszustwach podatkowych. Odzyskiwanie większej ilości środków pochodzących z przestępstw VAT-owskich ma oczywiście ogromne zalety. Więcej pieniędzy w budżecie państwa oznaczać może więcej inwestycji lub redystrybucję środków wśród obywateli. Jednak nadmiernie agresywne działanie organów administracji skarbowej nie może się odbywać kosztem uczciwych firm, które są nieświadome brania udziału w procederze przestępczym. Często w polskich realiach spotykamy się z sytuacją, gdzie decyzje podatkowe rodzące ogromne zaległości w podatku VAT w związku z karuzelami VAT-owskimi dotykają najdotkliwiej nie oszustów podatkowych, nie znikających podatników, a właśnie niczego nieświadome firmy, które jako jedyne z całego oszukańczego łańcucha pozostały na rynku. W tym zakresie jest jeszcze wiele do poprawy.